Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zacznę od sprostowania. Wielce czcigodny profesor Tomasz Latos, przewodniczący komisji, powiedział, że była tam dyskusja między stroną rządową a stroną społeczną. Jest to nieprawda. Tam nie było żadnej strony społecznej. Posłowie kłócili się o faworyzowanie poszczególnych grup pracowników. Był to pełen triumf komunizmu. Społeczeństwo, czyli pacjenci, byli wspomniani bodajże raz przez pomyłkę. Cały czas mówiono tylko o dobrobycie poszczególnych grup zawodowych. To jest typowy komunizm, który zwyciężył całkowicie, bo w edukacji i w medycynie dalej działa komunizm. To polega na tym, że nie ma, w ogóle nie istnieje człowiek. W normalnym ludzkim ustroju, w kapitalizmie, rządzi, kierujemy się człowiekiem. Pielęgniarka, bardzo dobra pielęgniarka, może zarabiać więcej przypadkiem niż lekarz w miejscu, gdzie lekarzy akurat jest dużo. Jest to możliwe. Tu nie jest to niemożliwe. Tu mówiono o grupach społecznych. Kłócono się o grupy. Ta grupa ma mieć tyle, a ta ma mieć tyle. Tylko człowieka nie było w ogóle. Były same grupy społeczne i kłócili się o grupy społeczne. I to jest, proszę Państwa, proszę to zrozumieć, ten paradoks. Przychodzi taka kierująca się empatią posłanka lewicy, która była właśnie w szpitalu onkologicznym i domaga się, proszę mi nie przerywać, i domaga się, że trzeba dać więcej na onkologię. A druga posłanka, też kierująca się empatią, domaga się, żeby dać więcej na kardiologię, bo była szpital kardiologiczny. Teraz proszę mi powiedzieć, jakie my mamy kompetencje i jakie mamy możliwości, żeby rozstrzygnąć, czy dać więcej na kardiologię, a mniej na onkologię. Komunizm polega na tym, że zabieramy wszystkim pieniądze, dajemy na jedną dużą kupę i potem się wszyscy żrą między sobą, jak z tej kupy wyrwać jak najwięcej dla siebie. Kończy się na ogół tak jak na tej Komisji Zdrowia, że się to robi kosztem podatnika, że się wszystkim tam coś da i za to wszystko zapłaci podatnik, który potem się dziwi, dlaczego rosną ceny benzyny, prawda, ceny w sklepach, skąd jest inflacja. No stąd właśnie jest inflacja, że się załatwia postulaty grup zawodowych, a nie myśli się o podatniku i nie myśli się o pacjencie. Proszę zrozumieć, to jest rynek jest sprawiedliwy, bo decyduje tylko i wyłącznie chęć milionów czy tysięcy ludzi. A tu decydujemy my. My. I to decydują znajomości, bo w rynku nie ma znajomości. Na rynku nie ma po znajomości coś załatwienia. Tu się załatwia po znajomości. Ten poseł ma kochankę pielęgniarkę, więc będzie dbał o to, żeby pielęgniarki zarabiały więcej. A ten inny odwrotnie. No takie niestety są, proszę Państwa, układy, że jest socjalizm. Cały socjalizm, uznaję pan argumentu, cały socjalizm, Cały socjalizm oparty jest nie na pieniądzu, tylko na znajomościach. Na znajomościach. I to właśnie widzieliśmy na posiedzeniu Komisji Zdrowia. Wszystko chodziło o to, że ja tutaj, my wiemy, ja wiem, jakie są postulaty tam techników dentystycznych, prawda, a jakie tam laborantów. I teraz trzeba jakoś uzgodnić, czy laboranci z tytułem tam magistra są ważniejsi niż załóżmy pielęgniarki z czymś tam innym. I teraz myśmy gadali o tych grupach, nie mając o tym tak naprawdę pojęcia. Ten system jest absurdalny. To nie to, że komisja... Pani też nie ma pojęcia, bo nie może pani mieć pojęcia. Grup? Oczywiście, że nie. Proszę panią, zawodowych grup jest w tej chwili w Polsce około 500 000 i nie może pani znać ich potrzeb i ich możliwości.
Bardzo dziękuję. Pytanie, czy głos teraz zabierze pan poseł Wojciech